Szybkie ciasto z malinami jogurtowe. Mniam. Do miski wsypuję dwie szklanki mąki pszennej. U mnie każda szklanka ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Dodaję dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia, mieszam i odstawiam. Do miski wbijam dwa jajka, dodaję szklankę cukru, łyżeczkę cukru waniliowego i ucieram, aż pojaśnieje. Dodaję jogurt trzysta trzydzieści gramów i grecki, sok z cytryny około jedną łyżkę. Ucieram i dodaję jeszcze sto mililitrów oleju. Wsypuję mąkę z proszkiem, mieszam, ale już nie robotem. Przekładam na blaszkę, wygładzam, wierzch posypuję odrobiną mąki i sypię mrożone maliny. Nie rozmrażam ich wcześniej. Wstawiam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i piekę około czterdziestu pięciu minut. Jak wystygnie, to polewam lukrem lub posypuję cukrem pudrem. I gotowe!